Z tej strony Dave, Wielki Koks. Dzisiaj odcinek z statku, tak jak już mówiłem. Może trochę sorry za jakość filmu i za dźwięk, bo tu muzyka gra, tak jak słyszycie. Dzisiaj zwiedzamy tak statek, więc też bo tu są inni ludzie, więc też no, ale mogę, bo mam pozwolenie i mogę się nagrać, więc właśnie chodźcie, coś wam pokażę. Tu od razu już, czekajcie, chodzę po schodach. To.
Skuter mu pakuje?
Tu na przykład, o, są.
Dawid, nie rób tak, bo ci wypadnie.
Tu na przykład są narty wodne, czy coś takiego. Widzicie, jak koleś zanurzył. Tam jest most zwodzony, właśnie się zwodzi. Też właśnie.
Jak się most ten.
O, teraz patrzcie. Rozjaśniłem wam letko. Macie. Tu macie ogólnie cały statek. O, czekaj. Sorry, że ujęcia. Też tu macie na przykład statek. Czekaj, o. Na przykład macie dziób statku. O, tu macie most z bliska. O, więc właśnie chodźcie może na dół. O. Tu są takie strome schody, więc też powiem wam, że jestem właśnie nad Bałtykiem i w Bałtyk idziemy. Tutaj są takie o rzeczy. Tu są toalety. O, widzicie, koło statku płyniemy. To wam akurat pokażę. O, widzicie? O, widzicie, tutaj tak się podniosło. Tu mamy tak, tutaj rzeczy. Tutaj mamy, idziemy. Oj, oj, oj. Tutaj na przykład mamy takiego pirata. O. Tutaj idziemy dalej i będziemy mieli takie o rzeczy tutaj. Tutaj macie o, taki o, też sorry właśnie, że ujęcia. Sorry za ujęcia jakby coś, ale o, na przykład macie motorówki płyną. Jesteśmy tutaj, sobie może siądę. I tutaj jesteśmy właśnie za mostem już, płyniemy w Bałtyk. Powiem wam, że jak na pierwszy raz, żeby nagrywać, to też tak się trochę boję, dlatego tak też trochę późno zacząłem nagrywać, bo nie wiem, jak to tutaj będzie. Ludzie tutaj są i też się trochę boję. I właśnie nie wiem, co nagrywać, bo tego statku to ja nie znam za bardzo. Ale są fajne rzeczy, więc może przejdźmy na górę. Więc w sumie nie, górę to wam tak o pokażę stąd. Tutaj patrzcie, tutaj jest góra, tak o, no. Dajcie, przejdę sobie tak o.
Żeby... O, macie taką górę tam gdzieś góra jest, to takie macie takie długie, długie te tutaj wyczety, tutaj takie rzeczy. O, tutaj macie port, prawdopodobnie port, bo jestem tutaj nad morzem pierwszy raz, więc właśnie nie pytajcie mnie o szczegóły. Tutaj macie różne piaszki, nie piaszki. Tutaj takie właśnie fajne rzeczy są. Więc właśnie jakbyście chcieli przyjechać na Bałtyk, to właśnie po żale, to właśnie warto jest nad Bałtykiem przyjechać się wykąpać w ciepłej wodzie. No nie aż takiej, ale ciepła jest. W fale się porzucać, bo ja się rzucałem, fajnie było, powiem wam, na statek przyjść. No, trochę to się dało za statek, bo się dało, ale za to warto. Jak na pierwszy raz na takim morzu i pierwszy raz na statku, no chyba z 10. raz na statku, to się fajnie. Ale wiecie, no to też, a i ta, wczoraj wrzuciłem film o nazwie Pytanie i właśnie chciałem powiedzieć, że wczoraj zapomniałem w filmie powiedzieć, że chciałem przeprosić, że nie było tak długo filmów, więc właśnie teraz przeproszę, że nie było, aż 3 tygodnie nie było, wczoraj wleciał, dzisiaj wleci. I jak chcecie, żeby było regularnie filmy, na przykład tylko w sobotę albo w środę, w te 2 dni tygodnia, no to właśnie, no to napiszcie w komentarzu i zobaczymy, co się będzie działo. Jak chcecie, to też możecie właśnie pisać, co mogę nagrywać, podpowiadać mi, bo ja nie nagrywam, właśnie nie nagrywam tak ciągle, bo właśnie nie wiem, co ja sam czasami wpadnę na pomysł. Więc właśnie też jutro już zjeżdżam z morza, jutro już jadę do domu, więc jutro nie będzie, może kiedy indziej też nagram to samo. Ale tak jak ten, to chciałbym też powiedzieć, żebyście zostawili na moim kanale suba i lajka, to będzie mi bardzo, będę bardzo wdzięczny. Jak już mówiłem, na 200 subów, na 200 subów robimy jakąś piosenkę, nutę, już mam beat przygotowany, słowa, jakby tak jakoś sobie, ale powiem wam, że już takie 25% tego mam, więc właśnie wystarczy tylko zostawić subskrypcję i właśnie ten. I wejdźcie w opis, bo mu jeden użytkownik YouTube też chciał, żebym go zadyplomował, ale zapomniałem nazwy, więc wejdźcie w opis pod tym filmem i tam wejdźcie, dam wam nazwę tego kanału, żebyście ten... I właśnie chciałbym tyle, żebyście też weszli na jego, zostawili łapkę, bo i subka, żeby też mu było szczęśliwie, albo jej, bo nie wiem kto to, jaka płeć.
Ale właśnie chciałem wam powiedzieć, żebyście wzięli i zasubskrybowali też tamten kanał, więc w tym dzisiejszym filmie może to jest krótki film, vlog z statku, ale no nie wiem, co wam pokazać, bo no tu nie ma tak za bardzo wejść wszędzie, ale obiecałem, że nagram taki film i nagrałem, więc właśnie za to musicie być wdzięczni. O, na przykład tam jacht płynie, czy co to jest, coś podobnego do jachtu, czy taka łódź. Ale też właśnie chciałem wam powiedzieć, żebyście subskrybowali te dwa kanały, mój i tego, co będzie w opisie, i właśnie dziękuję za oglądanie, do następnego odcinka, cześć. Czekajcie, zakończę. No jeszcze wam pokażę widoki, patrzcie, tu mam taką takie coś, tu tak o, tu jest góra, więc właśnie dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka, cześć.